Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. W dniu dzisiejszym chciałbym Wam przedstawić śnieżno-białe, najnowsze Audi Q5 z dwulitrowym turbodoładowanym silnikiem o mocy 252 koni mechanicznych, oczywiście jeżdżące na gazie. Zapraszam do oglądania. Audi Q5 z 2018 roku, czyli najnowszy model obecny na rynku, z dwulitrowym silnikiem z bezpośrednim wtryskiem benzyny i od dziś z instalacją gazową firmy KME typu nevo Sky Direct. Auto generalnie należące do dość oszczędnych, ponieważ dotychczas spalało od 8 do 15 litrów benzyny, w zależności od tego, jak się go użytkowało. Teraz będzie paliło bardzo podobną ilość gazu, czyli powiedzmy od 8 do 15 litrów, plus litr do 2 benzyny w celu przepłukiwania wtryskiwaczy benzynowych, które znajdują się bezpośrednio w komorze spalania i gdybyśmy ich nie przewietrzyli, nie przedmuchali benzyną, to by nam się pozapiekały. Więc klient, który jeździ bardzo dużo kilometrów, rocznie około 50-60 tysięcy kilometrów, zdecydował się założyć u nas instalację gazową i oszczędzać kilka tysięcy złotych rocznie, a może nawet kilkanaście, jakbyśmy to dobrze przeliczyli. Średnio 10 litrów na 100 kilometrów to jest jakieś 50 złotych. Na każde 10 tysięcy kilometrów kosztowało to klienta 5 tysięcy złotych, na każde 50 tysięcy kilometrów 25 tysięcy. To myślę, że spokojnie 10 tysięcy rocznie klient zaoszczędzi, a instalacja gazowa powinna mu się zwrócić po nieco ponad pół roku jazdy na gazie. Założona instalacja gazowa to KME nevo Sky Direct, dedykowana do silników z bezpośrednim wtryskiem benzyny, tak jak jest to właśnie w tym aucie. Tam na dole mamy mózg całej instalacji, czyli sterownik instalacji gazowej. Reduktor zmieścił się tutaj, wtryskiwacze pod pokrywą zaworów, ale nie jest to najistotniejsze. Cały samochód prezentuje się naprawdę rewelacyjnie. Biel z czarnymi dodatkami typu felgi, lusterka czy atrapa. Przepięknie skomponowane wnętrze z brązowymi dodatkami skórzanymi i drewnianymi. Aż zachęca do tego, by nim jeździć. Bardzo ładna, nowoczesna deska rozdzielcza, ciekłokrystaliczna w pełni i panel nawigacji. A my do tego dołożyliśmy jeszcze przełącznik benzyna-gaz, który w tej chwili jeszcze pokazuje nam, że silnik jest na zasilaniu benzynowym, a jak tylko diody przestaną mrugać, tak jak jest to w tej chwili, to już jesteśmy na zasilaniu gazowym. Dodatkowo te 5 kolorowych diodek pokazuje nam stopień napełnienia zbiornika gazowego, który umieściliśmy w miejscu po subwooferze.
Zbiornik toroidalny o pojemności 50 litrów brutto został zamontowany w miejscu subwoofera, który poprawiał efekty dźwiękowe sprzętu car audio, który jest sterowany z MMI tam z przodu. A do zbiornika możemy zatankować około 40 litrów gazu, co powinno pozwolić na przejechanie od 300 do 450 km, w zależności od tego, jakim tempem będziemy się poruszać i jakie nam wyjdzie średnie spalanie. A po tym przebiegu możemy podjechać na stację tankowania i zatankować sobie tego taniego i ekologicznego paliwa za pośrednictwem pełnego wlewu, który znajduje się obok wlewu benzyny. Nie potrzebujemy żadnych przejściówek do tankowania, tylko bezpośrednio pistolet typu dish i w połowie Europy możemy tankować bez żadnych dodatkowych adapterów. Wszystkich tych, którzy chcieliby takie Audi, zapraszam na rynek wtórny, bo w salonach sprzedają już nowszy silnik połączony z silnikiem elektrycznym, a szczególnie z rynku amerykańskiego, tak jak ten samochód, można sprowadzić całkiem niezłe egzemplarze w dobrej cenie i bardzo dobrze wyposażone. Jak już sobie sprowadzicie takie auto albo kupicie, zapraszam do nas na montaż instalacji gazowej, a jak już macie takie Audi albo inny samochód z instalacją gazową bądź nie, zapraszam do nas na serwis, naprawy i przeglądy swoich samochodów. A wszystkich tych, którym spodobał się film, kciuk w górę i zapraszam na nasz kanał częściej, oczywiście z subskrypcją, oczywiście z dzwoneczkiem, byście byli na bieżąco w temacie alternatywnych źródeł zasilania samochodów, w szczególności jeżeli chodzi o samochodowe instalacje gazowe, w których specjalizujemy się od ponad 25 lat. Tymczasem na gazie, hej!